Dlaczego?
No bo obiecaliśmy pani, że zaraz go przywieziemy i potem pójdziemy sobie na nóżkach do lwów, dobra? No a gdzie chcesz pójść? Tylko siadaj.
Co to, jakiś taniec słonia?
Siadaj, siadaj, siadaj.
One mają taki odruch kiwania się, bo one ciągle chodzą.
Posuń się. Tutaj obok.
Normalnie to one ciągle chodzą, a tutaj nie mają dokąd iść, to w miejscu dręczą, jakby, wiesz, mają potrzebę ruchu.
Dobra?
Jak człowiek. W chorobach sieroca, można powiedzieć. No, normalny ruch w trakcie chodu.
Ale to się raczej nie mieszczą. Żeby przejść przez te drzwi, nie? Jak się mieszczą? Przecież on jest takie szerokie. Te drzwi są szersze z tamtej perspektywy. Się bujają te słonie, nie? Tak bum, bum. Główkami. Szare są?
Wystarczy, Krzychu?
Słonie.